Cześć, tu Horyzont, Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji i nowych technologii. Trzymamy rękę na pulsie branży i tworzymy treści poświęcone dziedzinie w każdy wtorek i czwartek. O czym napisaliśmy dzisiaj? Polski sen o A I. Jak politycy topią naszą przyszłość? Choć uwaga, jest zwrot akcji. To temat wydania. A co ponadto? Oczywiście część praktyczna. Rozmowa z gościem. Kacper Kaliński. Jak z A I korzysta inżynier oprogramowania? W A I na wynos natomiast Krzysztof Stanowski o ministrze Gduli. Czy minister jest kretynem? Materiał znajdziesz w bibliotece na mailu. Jest także szereg innych poleceń. Minister Gdula w czwartkowym poranku TOK F M. Zalando w Polsce wprowadza A I asystenta. Broszura Zakazane Systemy A I w Polsce do pobrania ze strony Ministerstwa Cyfryzacji. Cyber Day dwadzieścia cztery. Retransmisja piątej edycji jednej z najważniejszych imprez z branży cyberbezpieczeństwa. Jakie wizerunki kobiet tworzy A I i jak to wpływa na samoakceptację kobiet? Oraz klip A I od Snoop Dogga. Gotowy? No to zaczynamy. Polski sen o A I. Jak politycy topią naszą przyszłość. Choć jest zwrot akcji. Bezprecedensowy kryzys w polskiej nauce trwa. Mówiąc ściślej, kryzys polskiego sektora A I, którego epicentrum stanowi sytuacja wokół Instytutu IDEAS N C B R, wstrząsnął środowiskiem naukowym i technologicznym w kraju. Wydarzenia ostatnich tygodni skłaniają do głębszej refleksji nad stanem i przyszłością polskiej nauki w dziedzinie sztucznej inteligencji. Paradoks polskiego sektora A I. Analiza najnowszych raportów, w tym prestiżowego H I A I Index Report dwa oraz opracowania IDEAS N C B R. Zatrzymać najlepszych, trendy w kształceniu w obszarze sztucznej inteligencji na poziomie doktoranckim, ujawnia paradoksalną sytuację polskiego sektora A I. Z jednej strony Polska plasuje się na czołowych pozycjach w Europie pod względem kształcenia specjalistów I T. Zajmujemy czwarte miejsce w liczbie osób z wykształceniem licencjackim w I T oraz trzecie miejsce na poziomie magisterskim w regionie europejskim. To imponujący wynik, szczególnie biorąc pod uwagę, że wyprzedzamy takie potęgi jak Francja. Jednak gdy spojrzymy na zaawansowane badania w dziedzinie A I, obraz staje się znacznie mniej optymistyczny. W latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Polsce obroniono zaledwie dwieście siedem doktoratów dotyczących A I. To liczba, która blednie w porównaniu z czołowymi ośrodkami badawczymi na świecie. Co więcej, w obszernym raporcie High A I Index Report dwa tysiące dwudziestego czwartego Polska jest praktycznie nieobecna, poza wspomnianymi statystykami dotyczącymi edukacji I T.
Ten paradoks rodzi kluczowe pytanie. Dlaczego mimo wysokiej jakości kształcenia w I T i uznania polskich programistów na arenie międzynarodowej, nie przekłada się to na znaczącą pozycję Polski w globalnym rozwoju A I? Warto w tym miejscu zwrócić uwagę na wnikliwą analizę Leszka Bukowskiego, opublikowaną niedawno na platformie X. Przeczytaj koniecznie, link na mailu. Jego spostrzeżenia rzucają nowe światło na tę paradoksalną sytuację polskiego sektora A I i stanowią cenny wkład w dyskusję nad przyszłością tej dziedziny w naszym kraju. Kryzys w IDEAS N C B R. Symptom głębszych problemów. Niedawne wydarzenia związane z Instytutem IDEAS N C B R, a w szczególności nieoczekiwane odejście jego założyciela, profesor Piotra Sankowskiego, ujawniły problemy polskiego ekosystemu A I. IDEAS N C B R, powołany przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, miał być flagową instytucją polskiej nauki w dziedzinie A I. Jak podkreśla profesor Sankowski w swoim oświadczeniu, celem instytutu było budowanie A I w Polsce, po to, aby kluczowe dla rozwoju nauki rzeczy działy się tutaj, a nie za oceanem. W ciągu zaledwie trzech lat działalności IDEAS N C B R osiągnął znaczące sukcesy, wpisując się w międzynarodową sieć badawczą, przyciągając do Polski uznanych naukowców i nawiązując współpracę z wiodącymi firmami technologicznymi. Jednak decyzja o zakończeniu kadencji profesora Sankowskiego, określana przez wielu jako politycznie motywowana, oraz następujące po niej rezygnacje innych kluczowych naukowców, stawiają pod znakiem zapytania przyszłość tego ambitnego projektu. To trochę tak, jakbyśmy właśnie wygrali w loterii, a zamiast odebrać nagrodę, postanowiliśmy spalić los. Reakcja środowiska naukowego i biznesowego. Reakcja środowiska naukowego i biznesowego była natychmiastowa i jednoznaczna. Setki naukowców, przedsiębiorców i entuzjastów A I wyraziło swoje oburzenie, podkreślając, że takie działania mogą cofnąć polską naukę o lata. Wygląda na to, że niektórzy politycy uznali, że skoro nie mogą dogonić przyszłości, to przynajmniej spróbują ją zatrzymać. Kryzys w IDEAS N C B R jest symptomem szerszych problemów, z którymi boryka się polski sektor A I. Istnieje realne ryzyko ponownego wyjazdu z Polski naukowców, którzy wrócili do kraju, wierząc w możliwość budowania kariery naukowej na miejscu. Jak trafnie zauważył Krzysztof Stanowski w swoim niedawnym materiale, zamiast zatrzymywać talenty, aktywnie je wypychamy. Podczas gdy inne kraje inwestują miliardy dolarów w rozwój A I, na przykład Kanada ogłosiła niedawno inwestycję dwa cztery miliarda dolarów, Polska wciąż pozostaje w tyle pod względem finansowania badań. Tutaj znowu przywołam trafne porównanie Stanowskiego. Z publicznych pieniędzy więcej wydajemy na G K S Katowice niż na polską sztuczną inteligencję. Jako osoba pochodząca z Katowic i sympatyk G K S-u nie mam absolutnie żalu do pana Stanowskiego za to porównanie, bo jest ono po prostu brutalnie prawdziwe. Mimo powołania przez Ministerstwo Cyfryzacji Zespołu do Rozwoju A I, brakuje kompleksowej, długoterminowej strategii rozwoju tego sektora w Polsce. Wygląda na to, że nasi decydenci mylą A I z grą w kółko i krzyżyk. Myślą, że wystarczy postawić kilka krzyżyków, żeby wygrać z całym światem. Rola polityków w kryzysie. Szczególnie niepokojące są działania i wypowiedzi niektórych polityków. Podsekretarz stanu w Ministerstwie Nauki i Szkolnictwa Wyższego Maciej Gdula przedstawił wyjaśnienia dotyczące sytuacji w IDEAS N C B R, które zostały szeroko skrytykowane przez środowisko naukowe jako nieadekwatne i wprowadzające w błąd, kiedy miało dojść do debaty między nim a profesorem Aleksandrą Przegalińską z Akademii Leona Koźmińskiego oraz Jarosławem Królewskim, prezesem Synerise. Pan wiceminister tuż przed debatą oznajmił, że się nie pojawi, bo dostał zakaz. W obliczu tak poważnego kryzysu takie decyzje są co najmniej zastanawiające. Pan minister za to chętnie pojawia się w bardziej przychylnych mediach, gdzie trudne pytania nie były mu zadawane. Wygląda to tak, jakby decydenci w naszym kraju uznali, że najlepszą strategią w wyścigu o przyszłość jest udawanie, że go nie ma. Potencjał Polski w dziedzinie A I. Mimo tych wyzwań Polska wciąż posiada znaczący potencjał w dziedzinie A I. Wysoka jakość polskich specjalistów I T, solidna baza edukacyjna i rosnący ekosystem startupowy stanowią dobry fundament do rozwoju. Położenie w centrum Europy oraz konkurencyjne koszty pracy mogą przyciągać inwestycje w sektor sztucznej inteligencji. Pytanie tylko, czy nasi decydenci potrafią to dostrzec, czy może wolą patrzeć w przeszłość przez różowe okulary. Aby wykorzystać ten potencjał i przezwyciężyć obecne wyzwania, konieczne są zdecydowane działania. Polska powinna znacząco zwiększyć nakłady finansowe na badania i rozwój w dziedzinie A I, wzorując się na krajach takich jak Kanada czy Izrael. Konieczne jest zapewnienie długoterminowej stabilności instytucjom badawczym oraz tworzenie nowych ośrodków doskonałości w tej dziedzinie. Bo jak na razie nasza strategia rozwoju sztucznej inteligencji przypomina próbę zbudowania rakiety kosmicznej z klocków Lego. Ambitnie, ale mało realistycznie.
Należy stworzyć mechanizmy zachęcające do ściślejszej współpracy między uczelniami a sektorem prywatnym, w tym ułatwienia dla komercjalizacji badań. Wprowadzenie atrakcyjnych programów grantowych i stypendiów dla najlepszych naukowców mogłoby pomóc w zatrzymaniu talentów w Polsce. Nie można też zapominać o inwestycjach w zaawansowaną infrastrukturę obliczeniową, która jest kluczowa dla konkurencyjności w dziedzinie A I. Należy przy tym pamiętać o perspektywie długoterminowej. Podejmowane dziś będą miały konsekwencje przez wiele lat. Jeśli teraz wypchniemy najlepszych naukowców z kraju, za kilka lat będziemy mogli co najwyżej pochwalić się, że znaliśmy kiedyś gościa, który zrobił wielką karierę w A I. Tyle, że nie w Polsce. Warto przyjrzeć się strategiom innych krajów, które odniosły sukces w rozwijaniu sektora A I. Izrael koncentruje się na wybranych niszach A I, ściśle współpracując z sektorem wojskowym i wspierając startupy. Kanada przyciąga międzynarodowe talenty i tworzy huby A I w głównych miastach. Francja realizuje narodową strategię A I, wspieraną znaczącymi inwestycjami publicznymi. A my? Cóż, na razie realizujemy strategię Jakoś to będzie, która, jak wiadomo, jeszcze nigdy w historii nie zawiodła. Chyba że liczymy wszystkie te razy, kiedy zawiodła. Obecny kryzys w polskim sektorze A I stanowi punkt zwrotny. Polska stoi przed wyborem: albo zdecydowanie zwiększy inwestycje i wsparcie dla sektora A I, albo ryzykuje pozostanie w tyle za globalnymi liderami. Możemy wskoczyć do pociągu zmierzającym ku przyszłości lub pozostać na peronie i machać innym na pożegnanie. Jako obserwator i komentator polskiej sceny technologicznej nie mogę pozostać obojętny wobec obecnej sytuacji. Kryzys w IDEAS N C B R to nie tylko problem jednej instytucji, to symptom głębszych problemów systemowych. Przez lata z dumą obserwowaliśmy, jak polscy programiści zdobywają uznanie na całym świecie. Teraz nadszedł czas, aby ten talent przekuć w realną siłę napędową polskiej gospodarki i nauki. Sztuczna inteligencja nie jest już odległą przyszłością. To teraźniejszość, która kształtuje globalną gospodarkę i geopolitykę. A my wciąż zachowujemy się, jakbyśmy czekali na zaproszenie do tej przyszłości pocztą. Apelujemy do decydentów. Nie zmarnujmy tego potencjału. Inwestycje w A I to nie luksus, to konieczność. Bez zdecydowanych działań ryzykujemy, że Polska pozostanie jedynie źródłem talentów dla globalnych gigantów, zamiast stać się liderem innowacji. Przyszłość A I w Polsce jest w naszych rękach. Nie pozwólmy, aby krótkowzroczne decyzje polityczne przekreśliły lata ciężkiej pracy i ambitnych planów. Postscriptum. Uwaga! Dziś rano już po redakcji tego tekstu doszło do spotkania pomiędzy ministrem cyfryzacji, ministrem nauki oraz profesorem Sankowskim reprezentującym IDEAS N C B R, gdzie złożona została mu propozycja kontynuowania pracy w ramach koncepcji nowego instytutu, którą ten przyjął.
Sztuczna inteligencja będzie dalej prężnie rozwijać się w Polsce. To przyszłość. Jej rozwój jest kluczowy. Jako minister odpowiedzialny także za rozwój A I w Polsce chcę wszystkich zapewnić. Badania nad A I pozostają dalej w rękach profesora Sankowskiego. Utworzymy nowy instytut badawczy IDEAS, a profesor Sankowski będzie jego liderem. Wykorzystamy także cały potencjał zespołu badawczego IDEAS N C B R. Prace w obszarze sztucznej inteligencji to działania, które w przyszłości będą miały przełożenie na realne korzyści społeczne, obronne, energetyczne i wpłyną na życie codzienne każdego obywatela, pisze minister Krzysztof Gawkowski na platformie X. Czy to mydlenie oczu? Rząd niewątpliwie próbuje gasić wywołany przez siebie pożar. Czy presja środowiska miała sens? Tak, ale nie dajmy się łatwo zwodzić. To, co się wydarzyło, nie kończy sprawy. Absolutnie. Przyglądajmy się sytuacji i rozliczajmy decydentów z obietnic. Wciąż ponadto pozostaje mnóstwo pytań dotyczących tej próby demontażu i niestety niepewność. Sytuacja pokazała niestabilność środowiska naukowego dla tego i innych projektów technologicznych w Polsce. Na mailu znajdziesz ankietę, w której pytamy Cię o zaufanie do planów rządu dotyczących wielkiej strategii A I dla Polski. Weźmiesz udział? Daj znać, co myślisz. Czas na A I w praktyce, a tam znajdziesz serię Mateusza Mejzy. Rozmowy z gośćmi. Dziś Kacper Kaliński. Kacper to jeden z naszych stałych bywalców na serwerze Horyzont na Discordzie, gdzie zyskał status naszego eksperta od A I. Na co dzień pracuje jako inżynier oprogramowania i ma ogromne doświadczenie w tworzeniu projektów związanych ze sztuczną inteligencją. Oprócz tego jest prawdziwym entuzjastą technologii, który zawsze chętnie dzieli się swoją wiedzą. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak pracuje z A I i jakie narzędzia najbardziej go fascynują, zapraszamy do przeczytania krótkiego wywiadu z Kacprem, który mówi nam choćby o tym, że automatyzacja, w szczególności przez samą A I, jest nieoceniona i oszczędza czasem całe dni. Cała rozmowa dostępna dla Ciebie pod linkiem na mailu. Warto, przeczytaj, zachęcamy. I na dziś to wszystko. Zerknij w treści, zerknij do wywiadu, weź udział w sondażu i zostaw feedback na końcu maila, oceniając jego treść. Horyzont trzyma rękę na pulsie. Dziękujemy za odsłuch.